Siemaneczko, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, a to jest kanał motoTWIN. Marcin, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie na moim kanale. W dniu dzisiejszym odcinek techniczny. Montujemy folię P P F na baku motocykla. W motocyklu jest kilka miejsc narażonych właśnie na uszkodzenia mechaniczne. Między innymi bak ta-, taki jest. A że miałem tutaj, y, na tym baku, y, takie gumowe tankpady, które nie spełniły swojej roli. O tym za chwilkę powiem. Jadę do kuzyna Alka, który zamontuje dzisiaj właśnie tą folię. Od razu na wstępie też powiem, z przyczyn takich, a nie innych, trochę technicznych, trochę osobistych. Niestety dalsza część podróży po Rumunii nie będzie w odcinkach, a szkoda. Ale niestety na pewne rzeczy nie mamy wpływu, także nie będzie ich. Może zrobię jakiś krótki skrót. Zobaczymy, co z tego materiału da się jeszcze wyłuskać. Bardzo żałuję, jest mi bardzo przykro, ale nie mam na to żadnego wpływu. No niestety trudno, nie uda się, ale plan w głowie jest. Mam nadzieję, nie wiem, za rok może nie, ale za dwa pojedziemy sobie jeszcze raz do Rumunii w te same i inne miejsca i postaram się nagrać tak, żeby wszystko było super, tak jak było to do tej pory. Ale tak jak mówię, no, z przyczyn takich, a nie innych tych nagrań nie będzie. A dzisiaj co? Technicznie, tak jak mówiłem wcześniej, montujemy folię. Tutaj pokażę Wam, jakie miałem wcześniej pady. Były polecane na forach przez motocyklistów Afryk. Niestety nie spełniły one swojej roli. Nie spełniły z uwagi na to, że po przyklejeniu od razu się praktycznie odkleiły. Pojechaliśmy nad morze ze szwagrem. Odkleiły się już na autostradzie, jadąc prędkością stu dwudziestu na godzinę. Zaczęło coś tutaj mi dyndolić na motocyklu, na baku, patrzę, a odklejony pad. Także już podczas jazdy się odkleił, a jak już postał chwilę na temperaturze, to w ogóle odpadł. Później wyczytałem, że stosują tak zwane błony klejowe z firmy trzy M. Zastosowałem. Kurczę, powiem Wam, no łudziłem się, że będzie wszystko świetnie. Zmontowałem to, trzymało ekstra, powiem Wam, ekstra trzymało.
Ale temperatury na Rumunii no też dały o sobie znać. No i guma poddała się ponownie, odkleiły się praktycznie samoistnie. Odsunąłem plandekę po trzech dniach i gumy były na podłodze, na ziemi. Zatem od razu na Rumunii padła decyzja, żeby je w ogóle wy-, wykasować, no bo nie miały one żadnej swojej roli, już nie spełniały, a przyklejać je znowu na nowo i kombinować, a to stwierdziłem, że bez sensu. Stwierdziłem, że kuzyn zrobi to lepiej. I zwłaszcza powiem wam teraz, tak myślę, te gumy troszkę przytłaczały ten biały kolor, bo one były czarne, czarne gumowe. Były ładne generalnie, bo fajnie, troszkę pasowały do tego baku. Ale jednak stwierdzam, że bez tych gum ten bak cały biały z tymi elementami czarno, boże, czerwono-niebieskimi wygląda zupełnie inaczej, lepiej. A jak już zabezpieczę sobie je folią, to już w ogóle będzie bajka. Nie będę się musiał martwić o nic. A folię wiadomo, co jakiś czas, jakby się porysowała, można zmienić. Aczkolwiek kuzyn ma bardzo fajne folie, dobrej jakości, które same wulkanizują się na cieple. Także nawet jeżeli jak-, jakieś będą zadrapania, zarysowania od spodni, od, od różnych tam rzeczy, one pod wpływem ciepła się zwulkanizują same. A jak już faktycznie będzie taki dramat, że już będzie f-, faktycznie to widać, że będzie lipa, zrywamy, przyklejamy na nowo. Także taki plan na dzień dzisiejszy. Jestem w Rzeszowie, do Kalwarii już tuż, tuż. Także widzimy się za chwilkę. Korzystając z okazji jeszcze dalszej jazdy, mogę chwilę pogadać. Testuję nowy układ audio. <laughs> Już po raz któryś, powiem wam, cały czas, cały czas brnę do tej perfekcji. Wydawało się, że zakup kamerki, która będzie działała po Bluetoothie i łączyła się z interkomem, to jest fajna opcja. Pod warunkiem, słuchajcie, że nie ma się połączonych innych rzeczy jeszcze i zarówno z interkomem, jak i z kamerką. Ponieważ gdy połączyłem kamerkę tą trzysta sześćdziesiąt razem z interkomem, straciłem połączenie między interkomem a Afryką.
W żaden sposób nie można było tego obejść. A zależy mi na tym, żeby jednak to połączenie było, bo czy połączenia, czy cokolwiek, czy komunikaty, jest to ułatwienie i nie chcę tego tracić. Sam dźwięk Bluetooth też nie jest zły, jest ok, ale pewne częstotliwości odcina i na przykład jak było fajnie słychać nasze rozmowy, odcinało mi pewien zakres głosu silnika, dźwięku silnika. Zatem stwierdziłem, że coś za coś i powróciłem z powrotem do mikrofonów w kasku, ale znowu zmodyfikowałem to całkowicie. Troszkę za poradami na YouTubie, troszkę po swojemu i testujemy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Taką mam nadzieję przynajmniej. No chciałbym, żeby w końcu to było tak, jak ma być. Żebym już nie musiał się tym przejmować i cały czas myśleć, że cały czas jest coś nie tak. Z ciekawostek jeszcze wam tutaj powiem. Jadąc z miejscowości Stryszów na Kalwarię przez Bugaj, przejeżdżamy obok klasztoru w Kalwarii Zebrzydowskiej. Będzie on za chwilkę, zaraz wam pokażę. A z ciekawostek takich, że w dniu wczorajszym oglądałem film Vinci. Kto nie oglądał, polecam zobaczyć. Bardzo fajny film. Zresztą druga część teraz powstała w kinie. A my będziemy przejeżdżać koło domu, w którym była kręcona scena, jak Cuma przyjeżdża do matki na imieniny. Oto ten dom. <laughs> Tu już widać, że faktycznie nic się nie dzieje. Tu mamy klasztor. I nawet z ciekawostek, przejeżdżając koło tego domu, widać, że zasłony, które są w drzwiach, są identyczne jak w filmie. Zatem od filmu, kiedy był kręcony, a było to dość dawno, cały czas te zasłony w tych drzwiach są. Polecam oglądnąć, kto nie oglądał, naprawdę warto. My jesteśmy na miejscu.
Jest i un. <laughs> Siema. Cześć. Siema. No co tam? Działamy? Aleksiej. To potrzebuję. Boczek. Boczki tylko. Boczki, wiesz co, bo chodzi mi o to, wiesz, o kolana. Nie, nie, normalnie tak tutaj idzie. No, tu nawet nie trzeba tutaj wyżej, tylko tak idzie tutaj ta. Widzisz to? Tutaj, tak. Tak dosłownie byłoby, tak by było super. Yy, wiesz co, klej był na tym, no to już kurde, kombinacje takie były. Gumy były. Gumy były, które się yy, podklejały. Kupiłem specjalną błonę klejową na Rumunii. Odpadło znowu wszystko, no i stwierdziłem, że to nie ma sensu po prostu żadnego. No. A wiesz co, generalnie też stwierdziłem, że, bo tu były czarne, wiesz, bo też przysłaniało, a jednak biały kolor, czym więcej, tym po prostu lepiej, no nie? No. Dobra, no to elegancko, to działamy. Alek, dzięki wielkie. Jutro przyjadę <laughs> Gochy. No i co, moi mili? Widzieliście efekt prac? Ja jestem mega zadowolony, naprawdę kupa dobrej roboty, Alek, jak zawsze. Któryś raz już pokazujesz swoją profesjonalność, także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. A jutro co? Widzimy się motocyklem Gosi. Gosi bak też obkleimy, bo, bo trzeba zrobić tak, żeby było dobrze.
A ja wracam sobie do domu przez Wadowice. Póki jeszcze pogoda fajna, piękne słoneczko, cieplutko. Z tego miejsca też bardzo dziękuję Januszowi, szefowi firmy Shine Car Detailing w Kalwarii Zebrzydowskiej, gdzie udostępnił miejsce do wykonania tak świetnej pracy. Oczywiście ja z tego miejsca wszystkim polecam. Chłopaki zabezpieczają i robią świetną robotę na lakierach, także kto tu z okolic bliskich, serdecznie polecam, zwłaszcza kiedy ktoś ma nowy samochód, chce go zabezpieczyć. No mega, mega robią robotę dobrą. A w Afryczce, tak jak już widzieliście wcześniej, w tamtym roku zabezpieczyliśmy lampy z przodu i przednią część ramy. Teraz doszły jeszcze boki baku. I to wystarczy generalnie, bo tylko te miejsca praktycznie w motocyklu są narażone na taki bliski kontakt z wszystkim. Oczywiście jakby się uparł, to każdy tu element w motocyklu można byłoby okleić folią. Ale tak jak mówię, dla mnie w zupełności te elementy, które są, wystarczą. No i wjeżdżając na teren powiatu suskiego, prowadząc ten mój dzisiejszy monolog vlogowy, pozdrawiam pana z Hondy. Jedzie sobie pomalutku, na spokojnie, nie wyprzedza. Ale wracając do tematu. Prowadząc ten mój monolog vlogowy, chciałbym jeszcze przedstawić kilka zmian, które tutaj w motocyklu powstały. Mianowicie telefon zmienił swoje miejsce, przedtem był tutaj na środku. Zmienił swoją pozycję, jest teraz przełożony tutaj na lewą stronę. Jest mi o tyle lepiej, że mam go tutaj możliwość sprawdzania, klikania. Przedtem on był tutaj na leżąco, więc ciężko było cokolwiek zrobić. Teraz go włączam. Mogę wszystko sobie tutaj z tej pozycji zrobić. No i słuchajcie, zmieniła, znowu padła decyzja na zmianę szybki. Wrócił oryginał i dołożony został deflektor górny. Czemu tak, a nie inaczej? Tamta szybka czarna, owszem, była spoko. Była szersza, była troszkę wyższa od tej oryginalnej, tej, tej tutaj. Ale słuchajcie, ona przykręcona była tylko na cztery śruby. Oryginalnie szyba z przodu w Afryce przykręcona jest na sześć śrub. Tamta była przykręcona na cztery śruby.
No i słuchajcie, chyba z uwagi na jej gabaryt, na jej wielkość, nie dość, że były wibracje bardzo duże, ona już sama w sobie gdzieś tam się porysowała od uderzania w plastik, tutaj ten od licznika. Ale zdarzyło się mi, słuchajcie, że dolne śruby, które są na gumkach, na takich gumowych podkładkach, gdzie nie powinny wylecieć, niestety wyleciały od tego wiatru. Taki napór był powietrza, że gdzieś tam dołem sobie to wszystko wypadło. Stwierdziłem, że nie będę ryzykował bezpieczeństwa. Powróciłem do oryginału. Oryginał jest stabilniejszy, mocny. I wpadł deflektor. Deflektor firmy Loster, naprawdę polecam, genialny. Fajnie się komponuje i spełnia swoje zadanie, słuchajcie. Jeździ mi się w tym momencie bardzo komfortowo, nawet przy większych prędkościach. Gdzieś tutaj wiatr bokami mnie okala, ale nie uderza bezpośrednio na kask, co jest dużym plusem. No niestety mój wzrost wysoki jest tak, a nie inaczej. Jest w tym momencie genialnie, także zostaje. Jak zauważyliście, też wpadła druga kamerka, z której się naprawdę cieszę, spoko. Inna perspektywa troszkę, inaczej to wygląda. Zawsze coś na tym obrazie więcej się dzieje, co mnie cieszy oczywiście. Może kiedyś wpadnie trzecia, <laughs> albo trzysta sześćdziesiąt. A zobaczymy kiedyś. Nie ma co, że tak powiem, wyprzedzać przyszłości. Póki co, kochani moi, widzę, że oglądalność mojego, mojego kanału jest bardzo duża, ale nie subskrybujecie. Co mnie trochę martwi. Nie wiem, gdzie tkwi błąd. Ja zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji kanału. Tutaj będzie taki dzwoneczek. Trzeba go kliknąć. Będziecie zawsze na bieżąco. A mnie będzie to cieszyć, że komuś mój kanał się podoba i ktoś chce go oglądać. Zatem wjeżdżamy już do suchej. Kończymy ten szybki, techniczny dzisiaj w sumie vlog. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, podpowiadajcie, może coś. Może mielibyście jakiś pomysł na film. Ja chętnie wysłucham. Może zrealizuję. Może moja żona się bardziej uaktywni w filmach, jak pod ostatnim filmem tak komentowaliście, żeby się udzielała bardziej. Może jej kamerkę dam na kask. Może ona coś poprowadzi. <laughs> Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, pozdro. Cześć!